Dzień dobry, witam w nowym vlogu, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, no ten tydzień się nie zaczął dobrze, ale może zanim zacznę marudzić, to pokażę wam coś słodkiego, patrzcie. Dzień dobry, dzień dobry. Ale wracając do tematu. Mamy poniedziałek. Ja pojechałam wczoraj nad wodę, nad jeziorko sobie pochillować i zrobiłam ten sam błąd, który zrobiłam w zeszłym roku. Spaliłam się bardzo słońcem. W ogóle nie widać tego za bardzo tutaj w kamerze. Bardzo schlebia mi to światło, ale spokojnie, ja wam zaraz pokazuję jakieś przebitki, żeby pokazać, jak wyglądam naprawdę. Wydarzyło się po prostu to samo, co w zeszłym roku, tylko że w zeszłym roku to było pod koniec wakacji, bo to była chyba jakoś końcówka sierpnia, że też się tak spaliłam i wtedy no faktycznie no było mocne słońce i teraz było tak, że to słońce nie wyglądało na mocne. Myślę sobie, że też wiatr mnie zgubił i byłam na tym słońcu bardzo wcześnie rano, w sensie o dziewiątej, więc nic mi się nie stanie, prawda? No głupota, no głupota, co mogę powiedzieć. To nie jest tak, że ja w ogóle nie, nie nałożyłam S P F-a. Obficie psiknęłam twarz S P F-em pięćdziesiąt. No i tak od niechcenia psiknęłam sobie tutaj, nie? I osoba, y, która ze mną tam była, która po prostu siedziała tak, w czapce, koszulce na głowie, koszuli na... no koszuli po prostu zarzuconej i jeszcze rozłożyła sobie um, takie moje, nie wiem jak to się nazywa, taki kawałek szmaty, który przywiązujesz sobie <laughs> przez biodra na plaży, na nogi. I ja mówię, Boże, czy ty nie przesadzasz? Nie, nie, zobaczysz, spali mnie słońce, spali mnie słońce. Mówię, jak macie spalić słońce, jak za bardzo go nie ma? Poza tym jesteś cały zakryty. Nie, spali mnie słońce, spali mnie słońce. Mówię ci, przykryj się, przykryj się, nie? Dołóż tego S P F-a, dołóż tego S P F-a. Mówię, nie będę nic dokładać, już po prostu daj mi spokój. Ja mam skórę po mamie, mnie słońce nie pali. Zabawne, bo to jest dokładnie to samo, co mówiłam rok temu, dokładnie tej samej osobie, w dokładnie tym samym miejscu. I wychodząc z plaży, jadąc samochodem, plaży, powiedzmy, że to była plaża. Jadąc samochodem, wiecie, miałam takie, no dobra, mam odrobinkę tutaj zaczerwienione, nic się nie dzieje, ale jak już dojechałam wieczorem do domu, rozebrałam się, żeby się umyć i zobaczyłam, jak wygląda moje ciało, jak ściągnę z siebie bieliznę, no to na pewno nie pomoże w projekt Botox. A druga rzecz jest taka, że wieczorem jestem z Buldożkiem na spacerze i patrzę, nie mam kolczyka, tego kolczyka, O tego kolczyka. Mega trudne przekłucie w chrząstce. Bardzo, chyba najbardziej bolesne, no takie trudne ogólnie przekłucie, takie, że jak już masz je zrobione i jesteś po procesie gojenia, to chcesz, żeby zostało. No i to, to się dzieje dalej wczoraj wieczorem, nie? Po powrocie, już po prostu ja spalona tym słońcem i mówię, kurw. No i wiecie, zorientowałam się na dworze i ja nie wiem, czy ten kolczyk wypadł mi pięć dni wcześniej, czy ten kolczyk wypadł mi jakoś przed chwilą, a przekucia mają to do siebie, że się obkurczają. W ogóle miałam w tym przekuciu zero przecinek osiem. Miałam kółko o rozmiarze zero przecinek osiem milimetra. Przychodzę, szukam tego kolczyka po domu, no oczywiście go nie, zna nie znalazłam, wiecie, nigdzie w pościeli, na podłodze, w wannie. Muszę znaleźć coś innego po prostu, żeby tam włożyć. Na szczęście nie byłam sama, bo jakbym miała sama sobie tego kolczyka włożyć, to bym po prostu nie dała rady, bo ja najzwyczajniej w świecie nie widzę po prostu kanału przekłucia sama u siebie, nie widzę. No, no po prostu nie jestem w stanie go zobaczyć. No i znalazłam kółko, które ma jeden przecinek sześć, a ja miałam zero przecinek osiem. Yy, tylko nie zdawałam sobie z tego sprawy na tamten moment. Potem po prostu zobaczyłam w zamówieniach, jakie, jakie są te rozmiary. No i ta osoba, wiecie, szczypcami piercerskimi i tak dalej, wkłada mi ten kolczyk i wkładała mi ten kolczyk przez około godzinę. Bardzo bolało. Znaczy, no tam był po prostu problem z trafieniem w kanał przekucia. Bardzo bolało, ale jak już mm, udało się włożyć kolczyk do kanału przekucia i ten kolczyk po prostu nie przeszedł, tylko ta osoba musiała go przepchnąć i to bolało, to ja już wiedziałam, że coś jest kurwa nie tak. No i potem się okazało, że nie dość, że kanał przekucia się obkurczył, to jeszcze kolczyk jest za duży. Na chwilę obecną <clears throat> boli bardzo, słyszycie wiatr. E, boli bardzo, nie mogę spać na tym uchu. Nie wiem, czy to się wygoi. No nic, zobaczymy. W każdym razie muszę dzisiaj kupić jakieś srebrno koloidalne, albo jakąś wodę morską, albo po prostu e, cokolwiek, czym mogę to przemywać, e, żeby się może jakoś szybciej podgoiło, bo to boli dużo bardziej w ogóle niż świeże przekucie, nie? I jest dużo bardziej upierdliwe. Więc tak, tak się zaczął mój tydzień. Mam nadzieję, że będzie już tylko z górki.
The suppression, the use of marijuana.
Hype'u, rozpoznawalności, zrobienia sobie zasięgów, a na koniec jeszcze nazwać każde. Jeszcze pamiętajmy, o czym ty pokazujesz, co, co pokazujesz w Perseuszu. Mamy skretyniałe media, które tylko czekają na krew i płyny ustrojowe, bo tylko na tym już teraz zarabiają. Ku mojemu przebiło ani o moralność, ani o
Idzie do mnie paczka z zagranicy. Przez D P D. Idzie, idzie, idzie. Mamy wtorek już, nie? I ma być w poniedziałek. Fantastycznie. I w poniedziałek wezmę sobie aplikację, bo po prostu tak mnie wkurwia, jak kurierzy tak robią, ale tak mnie to wkurwia, bo naprawdę ja rozumiem, że bywają trudni klienci. Sama pracowałam z klientem, naprawdę o tym wiem. Ale nie można, wiecie, to, że macie jednego wkurwiającego klienta, nie znaczy, że, mu-, że masz prawo w ogóle od razu z góry wszystkich klientów traktować w taki sposób. E, no plus sorry, no jak jesteś kurierem, po prostu nie wolno ci robić takich rzeczy. No przepraszam bardzo, no jakby tego, że ze mną naprawdę idzie się dogadać, nie ma żadnego problemu. Naprawdę kurierzy, którzy, yy, dłużej, którzy dłużej trochę popracują w moim rejonie, wiedzą o tym, że jak mają jakiś cięższy dzień, czy, czy coś się dzieje, czy być może to wykorzystują, jak po prostu im się nie chce i spoko. To mogą do mnie zadzwonić i na przykład powiedzieć, że są trzy ulice stąd yy, i czy ja mogę przyjść do nich, jak oni roznoszą tam paczki i odebrać swoją paczkę, bo yy, no nie będą musieli tutaj na przykład wchodzić na czwarte piętro albo co. I ja się na to godzę i nie ma problemu. I jest wczoraj, jak z wami rozmawiałam, yy, gdzie wyszłam z domu pierwszy raz koło siedemnastej. Jasne, wychodziłam z psem, <laughs> ale ja wychodzę z psem, wiecie, no z klatki schodowej, jedynej klatki schodowej, przez którą można się dostać tutaj i jestem z tym psem pod tą klatką schodową, więc no nie, nie, nie ma szans, żebym przeoczyła kuriera. I wczoraj w okolicach godziny piętnastej zmienia mi się status nieudana próba doręczenia. Czujecie to? Ja mówię, jak? Nieudana próba doręczenia? Myślę sobie, dobra. Ale widzę, że jest yy, przekierowana do punktu. Mówię, dobra, może ma dużo paczek, może zapomniał, w ogóle nie ma problemu, niech mi to zostawi w tym punkcie. Czekam do wieczora, bo potrafią wrzucić te paczki do żabki po prostu mega późno. Jest nieudana próba doręczenia. W punkcie, słuchajcie, nieudana próba doręczenia. Paczka wisi do dziś. Mówię, dobra, może było jakieś szacher-macher, no nieważne, wiecie, nie dzwonię z reklamacją, nic nie robię. I dzisiaj o godzinie ósmej trzydzieści sześć e, nieudana próba doręczenia. Przekierowana w oddziale doręczającym w drodze do punktu. Znów nieudana e, próba doręczenia do punktu kolejny raz.
I zrobili mi, że ta paczka się będzie wracać. Ja mówię, o nie, nie, nie. I dzwonię do nich. Dzwonię na biuro obsługi klienta, bo nie mam już um, możliwości, żeby dodzwonić się do kuriera. Nie podali mi w ogóle do niego numeru telefonu, nie? Boże, i znów, ja wiem, że te panie i panowie, którzy siedzą w tych biurach obsługi klienta, ja słyszałam historię. Ja wiem, że tam potrafią dzwonić ludzie przeróżni. Tylko co mnie to interesuje? Nic mnie to nie interesuje. No, no nie, nie można tak traktować drugiego człowieka po prostu. Odbiera pani telefon. I ja miałam taki problem, że ja w ogóle nie mogłam tej pani zrozumieć, co ona mówi. Nie wiem, czy to kwestia akcentu, czy, czy nieistotne. Nie mogłam za bardzo zrozumieć, co ta pani mówi. I było słychać, słychać w tonie prawdziwą irytację, że ja proszę, żeby powtórzyła. Jestem super grzeczna. Mówię, dzień dobry, dzwonię w sprawie paczuszki. E, czy podać pani od razu numer, czy tam może się gdzieś pani wyświetla? Bo to przez aplikację. Proszę podać. Ja podaję pani numer paczuszki i pani mówi, że tak, faktycznie jest tutaj taka paczka u pani. E, no, ale to paczka się wróci, bo to awizowane, niestety, no kurier pani nie zastał, nie? I ja już po prostu, ale biorę pięć głębokich wdechów, mówię, proszę panią, nie, kurier nie próbował doręczyć paczki, no i opowiadam jej, że zarówno w poniedziałek byłam w domu, jak i dzisiaj jestem w domu i kurier po prostu nie próbował jej doręczyć. Mało tego, w poniedziałek ta paczka była wydana do doręczenia do mniej więcej godziny piętnastej i nagle około godziny piętnastej zmienił się status na to, że paczka jedzie do punktu, bo było nieudane doręczenie o godzinie ósmej. Ja mówię, no trochę dziwne, no ale mówię sobie dobrze. Paczka nie dotarła do punktu z jakiegoś powodu, a najlepsze jest to, że punkt, do którego ta paczka miała dotrzeć, to jest żabka, w której ja znam po prostu pracowników. Więc wiem od razu, czy była próba doręczenia, czy może oni, nie wiem, nie przyjmują z jakiegoś powodu, no jakby wszystko wiem. No i pani mówi, że no i dzisiaj była próba doręczenia i też nieudana. No ja proszę po drodze kilka razy, żeby pani powtórzyła, bo po prostu nie rozumiem. I słychać irytację w głosie. Mówię, bardzo przepraszam, nie najlepiej panią słyszę. I tłumaczę. Ona mówi, no to teraz paczka się wróci, coś tam. Mówię, no nie, no dzwonię do pani właśnie po to, żeby paczka się nie wracała. Tłumaczę pani jeszcze raz, że wina leży po stronie kuriera, ponieważ ja jestem w domu. Pomijam już to, że nikt się nie próbował ze mną skontaktować. Mówię, nie, jaki jest problem? Ona tutaj nie widzi, żeby był jakikolwiek problem. No i pani mi zaproponowała ostatecznie, że jedyne co może zrobić, to żeby ta paczka się nie wracała, tylko przesunąć mi termin doręczenia jeszcze na jutro, czyli na środę. Ja mówię, no dobrze, fantastycznie, to poproszę. Natomiast jaką ja mam pewność, że ta paczka zostanie doręczona? Ja tutaj wydam dyspozycję, że ma być doręczona. Ja mówię, no ale to nie rozumiem, no to czym się różni taka dyspozycja od tego, że paczka po prostu ma być doręczona? Ja mówię, nie wiem, może coś jest nie tak, może, nie wiem, czy ja, ma, czy ja mam ją przekierować do punktu? No w każdym razie pani powiedziała, że Jutro być może paczka zostanie doręczona, bo być może kurier ją dostarczy. I wiecie, naprawdę, generalnie kurier to nie jest tania sprawa. No to nie, ja, ja uważam, że to nie jest tania sprawa. Pomijam to, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, ale ludzie zamawiają przeróżne rzeczy. Często są to rzeczy pierwszej potrzeby. Różne rzeczy, leki, jakieś rzeczy, które są bardzo potrzebne. Zamawiasz to, płacisz za tą przesyłkę, po prostu nie dostarczy ci tej paczki. Ja nie, ja nie wiem, co... Ja w ogóle powiem wam, że mam straszny problem z kurierami D P D. E, miałam kiedyś takiego pana, który też nie dostarczał tych paczek, te paczki się wracały. Bez powodu po prostu, nie wiem, stary, nie chce ci się. I wiecie, co jest w tym wszystkim najsmutniejsze? Że naprawdę wystarczyłoby do mnie zadzwonić i ja bez ża- zadawania żadnych pytań po prostu idę i tą paczkę odbieram. Gdziekolwiek. W zeszłym roku mieliśmy takiego kuriera. Boże, jak on się nazywał, nie pamiętam już. Siergiej? Chyba, chyba, chyba Siergiej. I on, słuchajcie, tygodniami nie dostarczał paczek mi, ale też osobom w mojej klatce schodowej, nie wiem jak dalej, w ogóle nie dostarczył tych paczek. Była taka historia jak tutaj z tym i zgadaliśmy się w taki sposób, że ja wychodziłam z domu, wychodzili sąsiedzi z mojego piętra i pytali się mnie, słuchaj, um, przynosił ci może w ostatnim czasie coś z D P D facet? A ja mówię, że nie, że w ogóle mam mega problem z D P D i oni, że też. I zaczęliśmy o tym rozmawiać, schodząc po schodach i nagle pojawiła się jeszcze kolejna sąsiadka, która mówi, że też ma problem z D P D i czy dobrze słyszy, że o tym rozmawiamy. A na parterze pod blokiem byli jeszcze, jeszcze jedna para sąsiadów, która e, słysząc, o czym rozmawiamy, powiedziała, że delikatnie mówiąc też ma problem z tym D P D. Czujecie to? I ja wiem, że cała ta klatka schodowa osób, które miały dostać jakieś paczki, składała skargi, dzwoniła, że oni to słyszeli milion razy. I dzwonisz i po prostu o nie, naprawdę? Musiało pani nie być w domu. Nic mnie tak nie... Jak po prostu rżnięcie takiego głupa. A najlepsze jest to, że trafiłam wtedy na faceta po drugiej stronie telefonu, raz, jeden, jedyny, bo tych telefonów było dużo, który powiedział mi wtedy przez ten telefon, że on wie, że na tego pana właśnie jest bardzo dużo skarg. E, to był jeden z pierwszych moich telefonów, że na tego, w sprawie tego pana, że na tego pana jest bardzo dużo skarg. No nic, będę wam dawała update, ale tak mnie to wkurwia nieziemsko, że no, fajny poranek.
Mam tutaj całą dużą torbę paczek, ale co najważniejsze, odebrałam chudę, wyobraźcie sobie. Nie ma tutaj jakiejś wybitnej historii, a wczoraj po telefonie do biura obsługi klienta chyba wam mówiłam o tym, że spotkałam kuriera, który ma inny rejon i on powiedział, że kojarzy kuriera, który ma mój rejon. No i zrobił sobie zdjęcie numeru paczki i powiedział, że zagada do niego. I musiał faktycznie zagadać, bo bardziej wierzę w jego moc niż tej pani z centrali. W sensie nie wydawało się, żeby tej pani z centrali się chciało po prostu. No i dzisiaj mijałam tego kuriera D P D, który ma mój rejon i wiedziałam, że to jest on, ale speniałam i nie podeszłam do niego. No ale paczka była przekierowana do punktu, więc po prostu poszłam i za chwilę dostałam es em es a, że paczka już jest w punkcie do odbioru. Więc mega się cieszę, bo nie wiem, czy wam mówiłam, ale ta paczka z zagranicy to chuda. Więc byłoby mi bardzo przykro, gdyby się wróciła. Dzisiaj się ważę pierwszy raz od dawna, co bardzo mnie stresuje.
S M S-y pomiędzy Didim a kimś opisał strip. W trakcie tej rozmowy pytają jakaś zasada. Tutaj zapis zaczyna się czwartego marca. Dzwonić do Cassie, natomiast o godzinie jedenastej trzydzieści cię w spokoju. Natomiast też informacja o tym, że zdecydowanie jest przesłuchania krzyżowe. Sek, czym widzi je tylko przesłuchania obec z kolejnymi rzeczami, jak to powinno być. Nie mogę doczekać. Czwartek sąd, czyli nie będzie żadnych. Słuchajcie, tutaj Penland potwierdza.
I began to doubt myself and every have the right to use.